Rozpoczynamy cykl filmów dotyczących używania smartfonu. Na tych filmach pokażę Państwu krok po kroku, jak zacząć swoją przygodę z telefonem typu smartfon i dlaczego przede wszystkim warto. Filmy są skierowane do seniorów, nie tylko słuchaczy naszego Legnickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, ale każdej osoby, która chciałaby zmienić swój telefon komórkowy na smartfon, a tak naprawdę ma obawy, czy da sobie z takim urządzeniem radę. Zaczynamy od samego początku, czyli od tego, co u Państwa zazwyczaj, jak widzę na konsultacjach, e, sprawia Państwu wielką trudność, a mianowicie kwestia zainstalowania w telefonie komórkowym karty SIM. Telefon typu smartfon, aby zacząć z niego rozmawiać, wysyłać es em esy, potrzebujemy do urządzenia włożyć kartę SIM. Kartę SIM kupimy i w kiosku ruchu, a najlepiej zaopatrzyć się w nią po prostu u operatora. Ja kupiłam właściwie u pierwszego lepszego operatora kartę startową. Kartę trzeba zarejestrować. Najłatwiej Państwu będzie zarejestrować taką kartę prosto w salonie firmowym operatora. Do takiego salonu trzeba pamiętać, aby wziąć dowód osobisty, ponieważ pracownik salonu potwierdzi przy rejestracji z dowodu Państwa dane. I teraz tak. Dostajemy kartę zapakowaną, otwieramy ją, wyjmujemy. Na karcie mamy ważne informacje. Przede wszystkim nasz nowy numer telefonu. Pod tym numerem telefonu będziemy mogli kontaktować się z innymi osobami. Mamy także PIN i P U K. Dobrze jest zachować taki blankiecik właśnie po karcie SIM, bo numer PIN do karty SIM czy P U K mogą się w przyszłości przydać. I teraz tak, wyjmujemy, czyli odłamujemy tu najnormalniej w świecie, bardzo prosto.
Adapter z kartą. Karta, jak Państwo widzą, może być w trzech właściwie tutaj rozmiarach. W tych najnowszych telefonach komórkowych zazwyczaj potrzebne, potrzebna nam będzie karta ta najmniejsza, nano. Co teraz, co zrobić właśnie z takim telefonem komórkowym, który dostaliśmy od kogoś, czy go kupiliśmy, żeby tą kartę zainstalować? Wystarczy nam spinacz. Zwykły spinacz. Szukamy w telefonie, szukamy wejścia do karty SIM. Wejście to zazwyczaj ma wyodrębnione, jak widzimy tutaj, rowki i dziurkę, do której, otwór, do którego wkładamy w tym przypadku metalowy spinacz. Wkładamy, naciskamy, wyjmujemy szufladkę. Proszę zobaczyć, ta szufladka ma dwa miejsca. Jedno miejsce jest na kartę S D, kartę pamięci, drugie miejsce jest na kartę SIM. Od razu widać, jakiej wielkości karta będzie nam potrzebna do zainstalowania w telefonie. Musimy więc ją wyłamać, włożyć zgodnie tutaj z rowkiem, z kształtem karty i z powrotem szufladkę wsunąć do naszego telefonu. W tym momencie mamy włożoną kartę SIM. Proszę zobaczyć, przychodzą nam, przychodzi nam od razu automatycznie S M S od operatora, w którym wita nas właśnie i dziękuję za zarejestrowanie numeru, w tym przypadku w Play.
Podsumowując, zainstalowanie karty SIM, którą kupimy u operatora, jest bardzo proste. Nie potrzeba do na, nam do tego żadnych precyzyjnych narzędzi. Wystarczy nam spinacz, ewentualnie możemy mieć e, oryginalny otwieracz, który jest e, dodany do telefonu komórkowego. I właściwie tyle. Po tych kilku minutach nasz telefon jest gotowy do wykonywania połączeń. To jest, dziękuję, to jest ta nasza pierwsza część filmiku.